To okazja do rozmów i wymiany doświadczeń pomiędzy sołtysami z terenu całego powiatu. To także czas na krótką przerwę od codziennych obowiązków, a przede wszystkim czas na zabawę i integrację. W Dychowie w gminie Bobrowice odbył się czternasty zjazd sołtysów powiatu krośnieńskiego. Sołtys na zagrodzie równy wojewodzie. W tym powiedzeniu nie ma przypadku. Rola sołtysa w swojej lokalnej społeczności jest olbrzymia. Doceniają ją zarówno na szczeblu gminnym, powiatowym i wojewódzkim, a przede wszystkim mieszkańcy.
Ale wiem, że Państwo na co dzień jesteście, często to powtarzam i już mówiłem pewnie niejednokrotnie, takimi lekarzami pierwszego kontaktu. To do Was mieszkańcy przychodzą z pierwszymi problemami i to Wam się zwierzają i mówią, trzeba to załatwić. Naciskaj na wójta, naciskaj na burmistrza, jedź do starosty, jedź do pani starosty.
Sołtysi nie są jednak pozostawieni sami sobie. W działaniach wspierają ich zarówno życzliwi mieszkańcy, członkowie rad sołeckich, ale także lokalne samorządy.
Sołtys jest, tak jak pan wojewoda powiedział, przedstawicielem lokalnej społeczności i jest dla nas też partnerem do współpracy. My w powiecie krośnieńskim i w każdej z tych gmin stawiamy bardzo mocno na, na tą współpracę, bo powiat krośnieński, gminy są, poszczególne gminy są silne aktywnością swoich mieszkańców.
Uważam, że jest to fantastyczna tradycja, fantastyczny czas, kiedy wszyscy możemy się spotkać, bo w tym zabieganiu codziennym trudno o inne tak znamienite wydarzenie na terenie naszego powiatu.
Wszystkim sołtysom życzymy rozwoju swoich małych ojczyzn i do zobaczenia na kolejnym zjeździe.